Bioelektryczność. Dowód na to, że jesteś zaawansowaną technologią. Czy zdarzyło ci się kiedyś dotknąć klamki, kolegi albo kota i poczuć pstryk? Auć, to małe kopnięcie prądem. Ale skąd ten prąd się tam wziął? Z gniazdka? Z baterii w kieszeni? Nie, ten prąd wyprodukowałeś ty. W tym odcinku Wolnych Umysłów odkryjemy szokującą prawdę. Jesteś chodzącą elektrownią. Jesteś trochę jak Pikachu, tylko zazwyczaj nie razisz piorunami na odległość. Wszystko na świecie zbudowane jest z atomów, a atomy mają małe, latające wokół nich kuleczki – elektrony. Elektrony są bardzo towarzyskie. Uwielbiają przeskakiwać z miejsca na miejsce. Kiedy szurasz skarpetkami po dywanie albo zjeżdżasz z plastikowej zjeżdżalni, kradniesz elektrony z podłogi. Zbierasz ich na sobie miliony. Jesteś naładowany jak burzowa chmura. Kiedy dotykasz metalowej klamki, która jest świetnym przewodnikiem, wszystkie te ukradzione elektrony chcą uciec w jednym momencie. Bum! Przeskakuje iskra. To jest właśnie wyładowanie. To dokładnie to samo zjawisko, co piorun podczas burzy, tylko w wersji mini. Eksperyment. Potrzyj balonem o włosy. Włosy stają dęba? To dlatego, że naładowałeś je prądem. Ale prąd to nie tylko zabawa balonem. Prąd jest ci potrzebny do życia. Czy wiesz, że twój mózg działa na prąd? W twojej głowie jest osiemdziesiąt sześć miliardów komórek nerwowych, neuronów. Wyglądają jak małe drzewka połączone kablami. Każda twoja myśl chce loda, boli mnie noga. To jest niebieskie. To malutki impuls elektryczny, który pędzi przez te kable z prędkością samochodu wyścigowego, nawet czterysta kilometrów na godzinę. Kiedy czytasz to zdanie, w twojej głowie odbywa się właśnie pokaz fajerwerków. Miliardy małych błyskawic przeskakują między neuronami. Naukowcy obliczyli, że twój mózg produkuje tyle prądu, że mógłbyś zaświecić prawdziwą żarówkę. Jesteś najjaśniejszą latarnią w pokoju, nawet jeśli tego nie widać. Jesteś niesamowitą maszyną. Produkujesz czystą energię elektryczną. Twoje myśli mają moc, dosłownie fizyczną moc elektryczną. Więc następnym razem, gdy poczujesz kopnięcie przy dotykaniu klamki, uśmiechnij się. To twoja wewnętrzna supermoc daje o sobie znać.